Wielkie mi halo.
Dzień dobry, witamy wszystkich oglądających nas, przysłuchujących się nam, bo takich też również nie braknie. Dzisiaj naszym gościem jest pan Janusz Zimowski, specjalista do spraw ubezpieczeniowych. Odcinek o tym, że jesteśmy piękni, młodzi, ale. Ale nie zawsze jesteśmy mądrzy przed szkodą, nie zawsze po prostu decydujemy się na ubezpieczenie na życie, a nauka czasami bywa bardzo kosztowna. Dzień dobry, panie Januszu.
Dzień dobry Pani Moniko, dzień dobry Państwu.
Od ilu lat w branży?
dwudziesty ósmy.
Kawał czasu i widział pan niejedno i słyszał pan niejedną historię. I chcielibyśmy porozmawiać właśnie o tym, że bycie pięknym i młodym to za mało, o tym, że Polak mądry przed szkodą. Czasem tak, czasem nie. I o tym, o ludziach, którzy uczyli się na własnych błędach. I było to kosztowne. Czy warto się ubezpieczyć, czy nie?
Pani, Pani Moniko, jest Pani piękna, młoda i zdrowa.
I zdrowa tak.
Pani Moniko, myśli Pani, że ubezpieczenia kupuje się pieniędzmi?
A czym się je kupuje? No bo zakładam się z panem. Da? To jest mój zakład z panem.
Nie, pani, pani codziennie zakłada się ze swoim życiem.
I w jaki sposób mi w tym momencie ubezpieczenie pomoże?
Pomoże w trudnych Pani chwilach. Niech mi Pani powie, czego się ludzie obawiają najbardziej.
Braku możliwości realizacji podstawowych, zaspokajania podstawowych potrzeb swoich.
Co może im w tym przeszkodzić?
Nagła choroba, wypadek, zdarzenie losowe.
Pani Moniko, odpowiedziała sobie Pani na, sobie sama na to pytanie.
I teraz pan mówi, jak ubezpieczyciel, ja nie chcę ubezpieczyciela, proszę, nie, niech ubezpieczyciel <laughs> wyjdzie z pana Janusza.
Powiem Pani, powiem Pani dlaczego. Powiem Pani dlaczego. Pani Moniko, ja nie wyjdę całkowicie ze skóry ubezpieczyciela czy agenta ubezpieczeniowego.
<laughs>
To tak jak lekarz nie wyjdzie ze skóry lekarza, kiedy Pani do niego przychodzi.
Mhm.
Czy Pani dyskutuje z lekarzem, kiedy idzie i lekarz mówi dwa razy dziennie polopiryna, pięć razy dziennie pijemy dużo. Stosuje się Pani do tych zaleceń?
No staram się, bo są proste, łatwe do zastosowania.
Więc agent ubezpieczeniowy to po trochę architekt, po trochę budowniczy, po trochę lekarz, a po trochę bankier.
No tak.
Pani, pani, dlaczego?
Dlaczego? Dlaczego architekt?
Dlaczego architekt? Czy jak pani wymyśliła sobie, że pani zbuduje dom, poszła pani do architekta, by stworzył plan?
No tak. Poszukałam planu. No gdybym miała własny plan, lepszy, to pewnie bym poprosiła kogoś, żeby mi go narysował, no ale musiałabym poprosić o pomoc specjalistę.
Mhm. Dokładnie, dokładnie tak. Pani Moniko, a y, kto to ma zrealizować? Dobry majster budowlany, tak?
No najlepiej by było, żeby zrobił jak dla siebie.
Mhm. A sfinansować albo pani ze swoich środków, albo y, z kredytu.
No normalne, innej opcji nie ma.
To teraz yy, spytała mnie pani o pewne rzeczy. To ja powiem pani taką anegdotę. Wie pani, kto stoi nad grobem Kowalskiego?
Żona, dzieci, bliscy.
Mhm. A ja dodam grabarz, ksiądz, jego księgowy, adwokat, minister finansów i agent ubezpieczeniowy.
To czemu ich tam nie widzę? Nigdy.
A powiem pani jeszcze jedną rzecz. Kto płacze nad tym grobem, a kto się cieszy? Płacze wdowa, płaczą dzieci.
Domyślam.
Cieszy się grabarz, ksiądz, minister finansów,
Czytamy,
bankier, który udzielał kredytu.
czytamy życie przez pryzmat pieniędzy, tylko i wyłącznie. Tak to wygląda.
Nie.
No ale tak to wygląda z pana opowieści.
E, tak, ma pani rację. To skąd się biorą te wszystkie zbiórki, kiedy dowiadujemy się, że mamy nowotwór? I zrzutka kropka p l.
Z braku. Mhm.
To może zróbmy sobie zrzutkę my sami przez całe życie. Ile pani jest warta?
Więcej. Zawsze więcej.
Zawsze więcej. Pani dochody są tak, do pięciu tysięcy, powyżej pięciu.
No nie rozmawiamy o pieniądzach, nie narzucamy nas.
No ale, ale jeżeli rozmawiamy o ubezpieczeniach, to rozmawiamy o pieniądzach.
No dobra, jest to sprawa indywidualna.
Tak.
Każdy z nas jest w innej sytuacji, w każdy, każdy z nas jest, y, ma inne potrzeby i inaczej sobie tą swoją wartość wyobraża.
Pani Moniko, dokładnie tak jest. Stąd każdy dla mnie klient jest innym klientem.
Mhm.
Ja nie chcę i nie ubieram przez dwadzieścia osiem lat w ramy klienta i wkładam, to będzie dla pana dobrze. To ja u pani chcę, od pani chcę usłyszeć, co pani jest potrzebne.
Mhm.
Pani mówi, że ludzie boją się o zdrowie. Ja nie mówię tu o grypie. Nie mówię tu nawet o kowidzie. Chociaż on jest bardzo istotny. Ale mówię o, mówię o takich rzeczach jak nowotwór, zawał, udar, o chorobach cywilizacyjnych, które najczęściej nas dotykają.
No, terapia nowotworów na przykład. Mhm.
Dlaczego ja powiedziałem, że pani co, zakłada się z życiem codziennie?
Wychodzę do pracy.
Wychodzi pani do pracy. Wiem, że pani jeździ na rowerze, bo wielokrotnie panią widuję.
No jeżdżę. Dla zdrowia.
Tak? Dla zdrowia. Mhm. A pani jeździ uważnie. Pani jeździ bezpiecznie.
Na ile się staram, na ile mogę.
E, wiele razy na stronach waszej redakcji przeczytałem o ludziach, którzy siadają po pijaku w samochód i jadą. I proszę sobie wyobrazić, taki idiota, wariat wali w panią. Pani żyje, ale ma pani złamany kręgosłup.
No to
Niedowład nóg.
i przestajemy rozmawiać na wesoło.
I przestajemy rozmawiać na wesoło. I w tym momencie powie, pojawia się co? Brak zdrowia, brak pieniędzy na utrzymanie rodziny, ale brak pieniędzy na leczenie, brak pieniędzy na opiekę. Czy mąż, który jest ratownikiem, zostanie z dwójką pani dzieci?
No, mamy taką nadzieję.
Tak, będzie musiał, będzie musiał wynająć kogoś do opieki i y, jakiś drugi etat sobie załatwić, bo braknie dochodu w tym domu.
Mhm. Mhm. Ilu,
Właśnie, właśnie ja o tym mówię. To jest moja praca.
ilu Gorliczan jest mądrych przed szkodą? Czy jest ich coraz więcej?
Jest ich coraz więcej. I powiem pani szczerze, bardzo się cieszę tutaj, że są to coraz młodsi ludzie.
Jest ich coraz więcej. No właśnie, to znaczy w jakim wieku ludzie się
Właśnie piękni, młodzi i bogaci.
ubezpieczają się na życie?
Eee, powiem tak, jeżeli mają mądrych rodziców, to mam to już osiemnastolatków, studentów.
Z jaką prośbą do pana przychodzą? Co konkretnie, o, o co proszą?
Eee,
Bo wiemy, że ubezpieczenia są różne, różny może być ich zakres.
generalnie ci ludzie, w związku z tym, że są młodzi, sprawni, oni myślą o sobie. Czyli bym miał pieniądze na, czyli na leczenie,
Mhm. Mhm. Na co chcą mieć pieniądze gorliczanie? Mhm.
na leczenie, rehabilitację. Rozumiem, weź nie nagrywaj.
Zmontujemy.
E, na, na leczenie, na rehabilitację,
Na... Mhm.
na to, by dalej godziwie żyć.
Mhm. I wtedy zostaje uszyta oferta na miarę ich potrzeb y, i oczekiwań.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Uprawiają sporty, na przykład y, wyczynowo jeżdżą na rowerze, dla zabawy.
Dokładnie tak. Dla zabawy. Dokładnie tak.
I może to pan wszystko uwzględnić. E, czy zdarzyły się takie osoby, które przychodziły do pana po latach i mówiły: mówił pan, żeby się ubezpieczyć, ale z jakiegoś względu tego nie zrobiłem. I co teraz, panie Januszu?
Hmm. Opowiem pani ciekawą historię. To była historia na początku mojej pracy, gdzie z polecenia moich klientów trafiłem do pewnego domu w powiecie gorlickim. Dom nowy, piękny, jeszcze nie do końca wykończony. I wiedziałem, że tam pracuje tylko mąż. Jeździ tirem. I pani Moniko, rozmawiam, rozmawiam, że ona mówi, bardzo fajna oferta, tak, bardzo nam się podoba, tak, zrobimy to. Ja mówię, to poproszę dowód osobisty, no bo...
Mhm.
A pani mówi, ale panie Januszu, my musimy skończyć ogrodzenie, muszę, musimy wybudować kominek.
Byłem wtedy mało doświadczonym agentem. Odpuściłem temat. To jest mój grzech zaniechania. Eee, po jakimś czasie przychodzi do mnie do biura kobieta i mówi, chciałabym ubezpieczyć męża. Ja mówię, okej. Myślę sobie, skąd ja tą panią pamiętam? Ja mówię, ale wie pani co, będzie potrzebny nam mąż. Męża nie ma. Wiedziałem, że przypomniałem sobie tą całą historię, gdzie, gdzie, gdzie byłem i o czym rozmawialiśmy i czym się ten mąż zajmuje.
Mhm.
I ona mi mówi, ja ją pytam, no ale to mąż kiedy wraca, bo on tak do Niemiec jeździ nadal. Męża już nie ma. Ja normalnie opadła mi szczęka. Mówię zupełnie poważnie.
Mhm.
Ja mówię, ale wie pani co, jak pani sobie to wyobraża? Kobieta się mi rozpłakała.
No, naturalna reakcja.
No i właśnie powiem, do dzisiaj nie umiem zrozumieć, do dzisiaj nie umiem zrozumieć jednej rzeczy. Eee, że ta pani po ofercie przyszła do mnie.
Ubezpieczyć się.
Nie, ubezpieczyć męża.
E, jak chciała ubezpieczyć męża?
No do dzisiaj tego nie wiem. Myślała, że ja wezmę i wypiszę polisę na kogoś nieżyjącego. No irracjonalne. No z, z czystego punktu widzenia zwykłego Kowalskiego, który chodził ulicą, jest to irracjonalne, tak?
E, aha, okej. Rozumiem sytuację. Troszkę zmodyfikujmy stan faktyczny. Czy ja, załóżmy, że mój mąż y, pracuje na budowie, czy mogę go ubezpieczyć bez jego wiedzy?
Mhm. Nie.
Nie. Osoba ubezpieczona musi wiedzieć, że się ubezpiecza, że jest dodatkowo.
Tak, osoba ubezpieczona musi... Ja popełniłbym przestępstwo w tym momencie, ubezpieczając to tak, nie sprawdzając, czy jest Kowalski, e, czy jest zdrowy, bo jest ankieta medyczna jeszcze, no a kto to jeszcze podpisze, tak?
Mhm. Mhm.
Pani może zawrzeć wniosek, pani będzie wtedy osobą, która płaci składkę.
Okej, ale on musi wiedzieć o tym, że ja go ubezpieczam albo chcę.
On fizycznie musi być.
Mhm.
Oczywiście ja mogę to zrobić w tej chwili w dobie tej techniki, którą mamy online'owo na przykład, ale muszę z tym człowiekiem fizycznie porozmawiać, tak?
Mhm.
Fizycznie sprawdzić, kim on jest.
Czy jest sytuacja, w której y, ubezpieczyciel odmówi mi ubezpieczenia? Pomijam y, śmierć osoby zainteresowanej, no bo tutaj jak gdyby no, sytuacja wydaje się nieco abstrakcyjna. Ale czy na przykład ze względów medycznych y, są...
Tak. Dokładnie tak, dlatego ja pani powiedziałem, czy zadałem pytanie, czy pie- ubezpieczenia kupuje się pieniędzmi.
Mhm.
Nie, ubezpieczenia kupuje się zdrowiem.
No brzmi to trochę jak frazes ubezpieczycieli, taki.
Nie, abso- absolutnie. Proszę panią, gdyby, gdyby tak nie było, gdyby je można kupić było tylko za pieniądze, to ja dzisiaj przed biurem miałbym kolejki pięćdziesięcioparolatków, czterdziesto, trzydziesto, którzy dowiedzieli się, że są chorzy na nowotwór na przykład.
Dlaczego? Tak, wiemy, że akurat w tym zakresie tutaj w Gorlicach, no w tym momencie możemy mówić o pewnej pladze. Po pandemii wiele osób, czy to zdiagnozowanych wcześniej, czy później, no ustawia się w kolejkach do leczenia. A nie stoją w tej kolejce, ponieważ nie można ich ubezpieczyć.
Dlatego, dlatego to nie jest frazes, jeśli mówimy, że ubezpieczenie kupuje się zdrowie.
Mhm.
Autentycznie tak jest.
Mhm. E, nieco inna sytuacja. Jestem pianistką, jestem rzeźbiarką, pracuję dłońmi. E, czy mogę ubezpieczyć szczególnie swoje dłonie?
Mhm. Samych, y, powiem tak. W pewien sposób tak.
Mhm.
Bo jeżeli mówimy o kalectwie, jeżeli mówimy o uszczerbku na zdrowiu, to mówimy również o tych częściowych rzeczach, czyli no nie wiem, miała pani wypadek właśnie na, jadąc rowerem czy jadąc samochodem i y, uszkodzenie kręgosłupa, paraliż rąk y, i jest pani, uniemożliwia pani to dokładnie tak.
Uniemożliwia mi wykonywanie pracy.
Tutaj, tutaj stricte samych dłoni pani nie ubezpieczy. Jakby pani przyszła do mnie, proszę mi ubezpieczyć moje piękne dłonie, powiem, muszę, <laughs> to, to tylko w bajkach.
Mhm. Mhm. Nie u nas. <laughs> Okej. A troszkę inna, ale pokrewna sytuacja. A moje zwierzę? Mam wspaniałego psa, uwielbiam go, boję się, że coś mu się stanie.
Znając rynek ubezpieczeniowy, istnieje taka możliwość.
Mhm. Więc tylko trzeba poszukać. E, jeszcze inna sytuacja. E, nie wszyscy, co ciekawe, wiedzą, czy są ubezpieczeni. Czy to można sprawdzić? Jak to można sprawdzić?
No to ciekawe.
E, to jest sytuacja, którą akurat no, spotykamy się czasami w różnych, w różnych okolicznościach. E, kto jest ubezpieczony zawsze? I w jakim zakresie?
Jeżeli mówimy o ubezpieczeniach na życie, to mówimy o tak zwanej dobrowolności.
Mhm.
Żadne ubezpieczenie związane z pracą czy z wykonywanym zawodem i ubezpieczeni jesteśmy w zusie, w krusie, mówi ubezpieczeni jesteśmy. Nie, my, my ubezpieczamy wtedy nasz tylko dostęp do świadczeń medycznych.
Mhm.
Jak umieramy, czy ZUS nam wraca?
Mhm.
No tak, wraca nam odprawę tak zwaną pośmiertną, tak zwaną, żeby na stypę było, wielokrotnie brakuje, bo są to tylko pieniądze na trumnę.
Mhm. E, więc żeby tak naprawdę po śmierci, niezależnie od okoliczności, czy to jest wypadek.
Żeby zabezpieczyć rodzinę, żeby zabezpieczyć rodzinę, trzeba usiąść z tym architektem, opowiedzieć mu, co chciałoby się mieć w tym ubezpieczeniu, a on narysuje plan.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tak naprawdę wspomniał Pan o tych już, że nawet zdarzają się osiemnasto-dwudziestolatkowie, bardzo młodzi ludzie, którzy wykupują takie ubezpieczenia na życie.
Tak. Tak, dokładnie tak. A powiem Pani szczerze, ja powiedziałem tutaj o tak zwanych mądrych rodzicach.
Bo mówimy o ubezpieczeniu na życie.
Dlaczego?
Mhm.
Proszę sobie wyobrazić, że ma Pani dziecko pełnoletnie, startujące nawet w, z dobrą pracą. Jest pochłonięte czym?
Mhm.
Pochłonięte jest sobą.
Mhm.
Nauką, zawodem, o pewnych rzeczach nawet jeszcze nie pomyślało.
Mhm.
I teraz jest boom, młody człowiek jest sparaliżowany, do kogo przyjdzie? Dalej na kogo utrzymaniu będzie?
Rodziców.
Na tej czterdziestoparoletniej matce, na pięćdziesięcioletnim ojcu, tak? Tak naprawdę wydawałoby się, że on jest samodzielny. Mówię tutaj o ubezpieczeniu singli.
Mhm.
Wie Państwo, że naj-, w tej chwili naprawdę dużo singli pyta o ubezpieczenie pod kątem. Nie chciałbym być problemem dla mojej mamy i taty. E, to już parę lat temu, wtedy byłem trochę zdziwiony nawet, bo e, to jest mój jeden z młodszych klientów, który wtedy przyszedł do mnie. Chłopak miał chyba dwadzieścia cztery lata. Był jeszcze na studiach, nawet trzy. Jest rówieśnikiem mojego najstarszego syna.
Mhm.
On powiedział, panie Januszu, pracuję już jako informatyk. Potrzebuję porządnego ubezpieczenia dla siebie, nie na życie. On do dzisiaj jest singlem. On powiedział, tyle, że mnie pochowali. Resztę to potrzebuję, żeby mieć dobrą polisę. Uszczerbek na zdrowiu, kalectwo, poważne zachorowanie, leczenie szpitalne.
Mhm.
I tak zbudowaliśmy tą polisę i rozbudowywujemy ją po kawałeczku.
Mhm.
Według jego potrzeb.
Mhm. A gdyby taka osoba, na przykład całkiem nieźle zarabiająca, fajnie sytuowana, zdecydowała się i stwierdziła, po co mam iść do ubezpieczyciela? Będę konsekwentnie odkładał pieniądze. Wracamy do tego, jestem piękny, młody, dam radę i mam czas. O.
To ja teraz powiem tak.
Zakład z samym sobą?
Zakład samym sobą. Ile pani odłożyła na czarną godzinę?
No X.
Mhm. E, ubezpieczenie polega na tym, że płaci pani pierwszą składkę. Jeżeli ubezpieczyciel przyjmuje panią do ubezpieczenia, czyli sprawdził panią pod względem medycznym, tak?
Mhm.
Generalnie pod względem medycznym jest wszystko ok, to bierze już na siebie ryzyko. Czyli wydała pani na siebie, powiedzmy, w pierwszym miesiącu, strzelam, kwotę X.
Mhm.
Niech to będzie takie ubezpieczenie, to powiedzmy pięćset złotych, nie? Czy trzysta złotych, czy sto złotych.
Mhm.
i ubezpieczyła się pani powiedzmy na pół miliona, dwieście tysięcy, sto tysięcy, to to już jest zobowiązanie ubezpieczyciela, że pani wypłaci.
Mhm. Nawet jeżeli po wyjściu zaraz z ubezpieczalni, po podpisaniu tej umowy, będę miała wypadek.
E, polisa musi być wystawiona, przyjęta przez panią pod, i potwierdzona, że pani ją przyjmuje.
Mhm.
Bo pani ma prawo do odmówienia. No dzisiaj pani do mnie przyszła, robimy wniosek, ale wróciła pani do domu, mąż się mówi, pani mówi, Monika, co ty zrobiłaś?
Mhm.
Bez sensu. Wyrzuć to.
Szkoda pieniędzy.
Szkoda pieniędzy.
Mhm. E.
Oczywiście, znów powiem, irracjonalne działanie męża, no ale tacy ludzie też się zdarzają.
Mhm.
Nie życzę pani takiego męża.
<laughs> No myślę, że tutaj już jaki jest, taki jest, więc to się wytnie. E, wracamy w takim razie do kwestii ubezpieczeń w ogóle. Tak starałam się przygotować do wywiadu i do rozmowy z panem, co nie było łatwe.
Czemu?
Nie było łatwe, e, z wielu względów. E, no ale pomyślałam, jak student, sięgnę najpierw po historię. I tak popatrzyłam, dlaczego ludzie w ogóle wymyślili system ubezpieczania się. Po co im to było? I kiedy poczytałam o tych pierwszych stowarzyszeniach, zrzeszeniach, umowach takich, em, to ze wszystkich tekstów, e, wy-, wyzierała taka jedna myśl przewodnia. To jest taki element społecznej odpowiedzialności osób, które stwierdzają, że może warto się zrzucić i pomóc temu, który może mieć wypadek, którykolwiek z nas to będzie, zamiast później albo musieć go porzucić, bo będzie dla nas obciążeniem, albo, y, ym, musieć zrzucać się w ostatniej chwili, wtedy, kiedy ta potrzeba już zajdzie. Czy dzisiaj taki mechanizm społecznej odpowiedzialności ubezpieczeń dalej można jak gdyby wysnuć z tego?
Ale pani Moniko, właśnie to na tym polega. Firma ubezpieczeniowa, podobnie jak bank, nie jest firmą charytatywną.
Mhm.
E, kiedy idziemy do banku po kredyt, to dostajemy kredyt milion złotych, sto tysięcy, dwieście, trzysta i płacimy za niego później co miesiąc go spłacamy. Saldo plus odsetki, tak?
Mhm.
Ubezpieczenie jest odwróceniem tego. To pani płacąc dzisiaj składkę, wykupiła sobie gwarancję, ja to nazwę na ryzyku, że gdy się pani coś wydarzy, to firma musi to zap- musi pani zapłacić. To jest nic innego. I tak funkcjonują właśnie ubezpieczenia, jak pani powiedziała, że to my wrzucamy do kasy, firma oczywiście Podejmuje, podejmuje ryzyko i wypłaca świadczenia. My płacimy za siebie, płacimy również część za klientów, bo, bo są ludzie, którzy nigdy nie skorzystają na przykład, bo są do śmierci zdrowi i z, na przykład z poważnego zachorowania czy z leczenia, tak?
Mhm. Jakby pan miał wskazać na trzy, cztery takie rzeczy, które należy wziąć pod uwagę, wybierając ubezpieczenie na życie.
E, powiem pani tak, ubezpieczenie powinno dać przynajmniej minimalną sumę, którą otrzyma pani, czy otrzyma osoby, które pani chciałaby na wypadek pani śmierci, by dostały pieniądze. I powiem pani tak, i te, przynajmniej jakieś minimum, tak? Średnio y, przyjmuje się, że powin-, suma ubezpieczenia to powinno być gdzieś pięciokrotność y, rocznych dochodów.
Mhm. To jest konkretny punkt odniesienia.
To jest jakiś tam punkt, to jest tam jakiś punkt odniesienia.
Mhm.
Oczywiście on będzie dopasowany do, do, do warunków danej rodziny, no bo to rodzina musi czuć. To panią musi być również stać na to ubezpieczenie, by ono, by ono po prostu spełniło swoją funkcję.
Mhm. Oczywiście. Mhm.
Powiem tak, ja, każdy klient mówi, że za dużo to kosztuje.
A, tutaj nie będziemy jak gdyby wyjątkiem, jeżeli powiemy, że no ale to jednak kosztuje.
Nie, ka- każdy klient powie, że za drogo, że go nie stać. Pani Moniko, panią nie stać jest na to, by się pani nie ubezpieczyła u mnie.
No nie tylko u pana, no u ubezpieczenia, u ubezpieczyciela w ogóle.
E, proszę panią, to ja tutaj siedzę, ja wiem, co ja mówię. U mnie.
Okej.
Będzie pani miała najlepszego agenta.
<laughs> E, ostatni wątek, ostatni temat, który chciałabym poruszyć, ale potrzebuję konkretnej informacji. Pisaliśmy o tym wielokrotnie. E, temat już nie ubezpieczeń na życie, ale temat, z którym przychodzimy do ubezpieczyciela najczęściej. Mam kolizję samochodową <laughs> i chciałabym, żeby ta sytuacja obyła się bez udziału policji. Chciałabym, żebyśmy powiedzieli tutaj naszym odbiorcom jeszcze raz o tym, jak postąpić, jak zadziałać, żeby sobie nie zrobić pod górkę i ułatwić pracę ubezpieczycielowi, który obsłuży nasze zdarzenie, jeżeli postanowimy się, jak to się mówi pięknie, dogadać się na miejscu.
E, powiem tak. Ubezpieczycielowi nie ułatwiacie życia. Ułatwiacie życie sobie.
No o to nam chodzi.
Ułatwiacie życie sobie, bo ubezpieczyciel będzie i tak postępował zgodnie z procedurą, jaką ma yy, i którą musi zastosować.
Mhm. Mhm.
E, więc powiem tak, jeżeli nie ma szkód na osobach, i są to tylko drobne, drobne rzeczy, nie ma sensu wzywać policji. Są tak zwane oświadczenia, które się spisuje obopólnie i to w pewien sposób no, muszą się znaleźć dane osoby, czyli sprawcy i poszkodowanego, dane pojazdu, czyli numer rejestracyjny i ten i opis, w miarę szczegółowy opis zdarzenia.
Mhm. Co w takim oświadczeniu powinno się znaleźć? Zawsze.
Oczywiście ubezpieczyciel, czyli zakład ubezpieczeń, wyśle później i do poszkodowanego, i do sprawcy jeszcze raz dokument, by wypełnili dodatkowe oświadczenie. I tutaj jest sytuacja, która prowadzi z życia. Czasami ten sprawca może próbować zmienić pewne rzeczy. Tu się zaczynają schody.
Czyli schody zaczynają się wtedy, kiedy okazuje się, że osoba, która na początku stwierdziła, że bierze za siebie winę, zmienia później zdanie.
Tak, przyznaję się, tak, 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 dokładnie. Zmienia później zdanie. I tutaj, i tutaj, tu jest problem.
Mhm. Bo w samym spisaniu oświadczenia, kiedy sytuacja jest jasna, a potem konsekwentnie strony trzymają się tej wersji, nie ma problemu. Wezwanie policji em, czyni różnicę o tyle, że dla Was jako ubezpieczycieli sprawa jest zero-jedynkowa.
No do, dokładnie tak, dokładnie tak.
Mhm. Bo potem cała procedura już po zgłoszeniu Wam tego, że miało miejsce takie zdarzenie, ta procedura jest identyczna, niezależnie od tego, czy policjanci pojawią się na miejscu, czy też nie.
Jeżeli nie ma... Dokładnie tak.
Mhm. Dobrze, panie Januszu, e, jakie przesłanie dla ludzi e, na koniec naszego, naszej rozmowy?
Przesłanie dla ludzi?
Tak.
Eee,
Bo wiem, że pan coś przyniósł takiego i, i chciałby się pan z nami podzielić, bo ma pan taką niespodziankę.
czy ja nie wiem, czy to jest niespodzianka. Jest to coś, co... Yy, jest to biografia mojego pierwszego prezesa, Adama Miziołka.
Mhm.
Mistrza w ubezpieczeniach.
Dlaczego mistrza?
Człowiek ma dziewięćdziesiąt lat i jest ciągle młody, zdrowy i bogaty. Ale to nie o tym, nie o tym mówię. E, mówię o tym, że ta książka mnie motywowała całe i wielokrotnie do niej wracam. Stąd ona taka trochę, stąd, stąd do niej wracam.
Widzę, że ona jest właśnie taka.
E, to jest Buduj, e, zatytułowane jest Buduj swoją legendę, on opowiadał o zawodzie agenta.
I co tam znajdziemy ciekawego?
E, I takie przesłanie e, mojego mistrza jest takie, że żyjemy albo za krótko, albo za długo.
Można żyć za długo?
Tak, by, go, by godziwie żyć, można żyć za długo.
Na co? Mhm. A za krótko?
Albo za krótko, by godziwie umrzeć.
Mhm. To jest dobre przesłanie na zakończenie.
Tak. Ono jest szersze, bo dzisiaj rozmawialiśmy, dzisiaj rozmawialiśmy tylko jak gdyby o ubezpieczeniach, tak, tak wielowątkowo.
Wielowątkowo o ubezpieczeniach jednak na życie głównie.
Dokładnie tak, ale umówmy się, że sto procent ludzi umrze.
Statystyka jest nieubłagana.
Tak. E, teraz tak, e, umieramy w różnym wieku. Dożywamy na przykład emerytury i mamy bardzo słabe emerytury, tak? Wie pani, ile będzie pani emerytura wynosiła?
Mhm. X minus <laughs> Y.
Nie, średnio tak w granicach czterdzieści procent pani średnich dochodów.
Mhm.
Chyba że zacznie pani odkładać. O tym też, o tym też możemy porozmawiać.
Mam nadzieję zacząć. Może w przyszłości. Dobrze, panie Januszu, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę, za spotkanie i za poświęcony nam czas. Do zobaczenia, do usłyszenia i do rozmowy kolejnej.
Dziękuję pięknie. Dziękuję.